Duchy Gór. Dzisiaj sobie porozmawiamy, dlaczego pies z rodowodem, a nie z pseudohodowli i nie ze stowarzyszenia. Po pierwsze, pies powinien mieć ten rodowód FCI, Polski Związek Kynologiczny. Dlaczego? Dlatego, że są pewne obwarowania, czyli taki pies musi zostać prześwietlony w kierunku dysplazji. Mówimy o Azjacie przy 15 miesiącu. Taki pies musi przejść testy psychiczne. Taki pies, dzisiaj to jest nowe też wprowadzone, przechodzi testy genetyczne, czyli my 100% wiemy, że to jest po tych rodzicach, a nie po innych. I prosta rzecz, no pies, który jest Polskiego Związku Kynologicznego z FCI na świecie, to jest pies z rodowodem i jest to pies rasowy. W przeciwnym razie nim nie jest. Jeżeli ktoś mówi, a tu są takie linie Azjatów i tak dalej, opowiada pierdoły, bzdury, nie ma czegoś takiego. Następną rzeczą to, że my znamy cały genotyp tego psa i jego przodków po rodowodzie, co jest ważne. Bo ktoś myśli, że jeżeli sobie kupi jakiegoś psa z pseudohodowli czy ze stowarzyszenia, to jest to samo. No nie, nie jest to to samo. Po pierwsze, taki pies jest niesprawdzony w żaden sposób. Po drugie, no trzeba darzyć kogoś ogromnym zaufaniem, żeby mu wierzyć w to, co mówi. A ja bym tutaj postawił duży znak zapytania, bo czasami te osoby mówią, papier wszystko przyjmie. No nie, kochani, bo chipa sobie nie wyrwiesz z numerem i nie będziesz jakiś podkładał, bo testów psychicznych no nie zrobisz po jakiś podkładek. Testów genetycznych, gdzie wysyłasz krew, gdzie możesz to w każdej chwili sprawdzić. No nie. Weryfikacji, odbioru miotu, przeglądu hodowlanego. No przecież to są wszystko ludzie, którzy za to odpowiadają. Ja rozumiem też, słuchajcie, że niektóre rasy w tym związku kynologicznym, jak nie wiem, jak dog niemiecki, jak tam Doberman, no to trochę się zmieniły, ale to też są standardy, które nie przyszły tylko ze związku kynologicznego, ale standardy, które też zmieniają hodowcy, na przykład w Niemczech, prawda? Że ten owczarek niemiecki dzisiaj jest tak ścięty ma zad, że on już tego starego owczarka niemieckiego nie przypomina. Natomiast no, tutaj musimy mieć tą metrykę. Metrykę się dostaje, jeśli się odbiera psa od hodowcy takiego jak my, dostajecie Państwo metrykę, na której podstawie tej metryki idziecie do oddziału Związku Kynologicznego w Polsce, czy to jest Katowice, czy to jest Gdańsk, czy to jest jak u nas Jelenia Góra, bo to są oddziały, czy to jest Warszawa, czy Poznań.
I na podstawie tego wy dostajecie już imiennie rodowód na swoje imię i nazwisko, na podstawie tej metryki. I o to się trzeba spytać, czy ta metryka aby, którą wy dostajecie, to jest z Polskiego Związku Kynologicznego, bo jeśli jest z jakiegoś stowarzyszenia, no to możecie sobie nią napalić w kominku. I nic więcej, do niczego wam to nie jest potrzebne. I spotkałem się z taką sytuacją, że dzwoni do mnie pani, mówi: panie Romanie, mam taką prośbę, bo ja kupiłam, co prawda, psa skądinąd. Ja mówię, to nieistotne, ale co się stało? No wie pan, chciałabym tego psa zarejestrować na wystawę. No ale nie mogę tego psa na tą wystawę zarejestrować. No nie zarejestruje pani, bo to, że ten rodowód przyszedł i on jest kolorowy i bardzo ładnie opisany, no to świetnie, tylko że on się do niczego z tego stowarzyszenia nie nadaje, nie wystawi pani tego psa na wystawę. No ale jak to? Przecież ja mam ten rodowód, to jest niemożliwe. No nie, niestety, ma pani rodowód, tylko taki, który może pani również napalić w kominku, bo on nic nie daje, nic się z tym nie zrobi. Następna sprawa. No to słuchajcie, to jest prawo, to też nie jest tak, że z FCI czy Polskiego Związku Kynologicznego to obowiązuje tylko to jest prawo. A prawo mówi, że nie wolno sprzedawać psów, które są z pseudohodowli. I tutaj, jeżeli wy kupujecie takiego psa, no to i macie te wszystkie papiery i chcecie mu zrobić na przykład reproduktora, no to musicie oprócz tego, że kupicie sobie takiego psa, nie wiem, ode mnie na przykład z hodowli, no to jemu też musicie zrobić prześwietlenie na dysplazję, musicie mu zrobić 3 wystawy po 15 miesiącu, musicie mu zrobić testy psychiczne, musicie zrobić testy genetyczne takiego psa. I dopiero jak taki pies się staje reproduktorem, to możecie nim kryć inne suki i na odwrót to samo trzeba zrobić z suką, żeby suka była suką hodowlaną. A nie tak, jak ja, słuchajcie, słyszę i widzę takie czasami samowole, że ktoś po prostu kupuje tego psa z rodowodem, dobrze, z tą metryką i już nim ma go jako rozpłodnika, ale on nic z nim nie zrobił. No to nie, na to trzeba popracować, zrobić te testy psychiczne, zrobić te wystawy, zrobić to prześwietlenie na dysplazję. To nie jest tak, że jak kupujecie psa z rodowodem, to możecie robić tym psem skolko ugodno. Tak to też nie wygląda. Jeżeli chcecie, ale o co jest najważniejsze? Takie szczenie, które tutaj, no to ono już jest pod wieloma względami sprawdzone. A kto sprawdzi takie szczenie i rodziców przede wszystkim, bo to rodzice są najważniejsi, dziadkowie tego szczeniaka wcześniej? No nikt. Ktoś po prostu mówi, fajny, fajny, rodzice fajni. No słuchajcie, fajne to są placki ziemniaczane z grzybami. Też są bardzo fajne. Natomiast tutaj nie, no tutaj musi być ten... Poza tym, no macie cały genotyp w tym rodowodzie. Aha, czyli wiecie, jacy są dziadkowie, jacy pradziadkowie, co jest bardzo istotne, bo Często tak ludzie mówią, panie Romku, my nie chcemy psa na wystawy, tam, my chcemy psa dla siebie, do rodziny, będziemy go kochać, do pilnowania i tak dalej. Ja to rozumiem. A mnie, słuchajcie, jest gancegal, czy go będziecie wystawiać, czy go nie będziecie wystawiać. Natomiast pytanie jest jedno, chcecie mieć pięknego Azjatę zdrowego, który jest przedstawicielem rasy? Który jest Azjatą? No oczywiście, no to tak nie idzie. To on musi mieć ten rodowód. No tutaj w tym przypadku królewskie pary dają królewskie dzieci, przynajmniej jeżeli chodzi o eksterier. I tak to powinno wyglądać, więc kupujcie psy z rodowodem, pytajcie się o te psy z rodowodem, o te szczeniaki. Szczeniaki, które są też przebadane, które są zaszczepione, które są odrobaczone. Dostajecie do tego umowę, dostajecie do tego książeczkę zdrowia. A nie kupujcie psów z pseudohodowli, bo to nie jest pies, to nie jest pies rasowy. Po prostu nie jest to Azjata w tym przypadku. I koniec. I jak będziecie słuchać jakiś pierdół, że ktoś go złapał, przepraszam, jak to jest moda w tych Azjatach u nas od jakiegoś lasu, z czasu, że o, bo on jest z Kirgistanu, to ja wam powiem tak, z dupy jest nie z Kirgistanu. Dosadnie, z dupy. Proszę przedstawić na to dokumenty. A ktoś powie, no to psy pierwotne. Nie, bo z Turkmenistanu również psy mają rodowód, z Kazachstanu również mają rodowód, tam są również świetni hodowcy. Ale takich psów to praktycznie są bardzo mało dostępne. I no, najlepsze jakie psy mogą, pomijam tutaj oczywiście sympatię, antypatię, bo to nie o to chodzi, chodzi o najlepsze możliwe Azjaty to Rosja. To są najpiękniejsze, najwspanialsze przedstawiciele rasy. I tutaj u nas macie szpicę tej Rosji, czyli najlepsze rosyjskie hodowle, psy, które miały tytuły, psy legendy, na tym bazujemy, na tym się opieramy, psy przebadane. Czy pytanie następne, no ale czy coś się może zdarzyć? Tak, zawsze, bo to jest tylko zwierzę. To zawsze ja powtarzam, że matka miała 80 lat, a córka 40, no i dlaczego zmarła, czy to wina matki? No nie, może się wszystko zdarzyć, to nie jest... Kiedyś się ktoś oburzył, bo powiedziałem, że to nie jest odkurzacz z przedłużoną gwarancją. Tak, powtórzę to. To nie jest odkurzacz z przedłużoną gwarancją. Tutaj nie dopłacicie 500 zł, żeby żył 5 lat więcej, albo 5 i żeby się nic nie działo i tak dalej. Może się nic nie dziać całe życie, a może pies zachorować. To jest tak samo jak z człowiekiem. Natomiast wy musicie być uczciwi wobec siebie. Rzetelny research musicie zrobić, przeprowadzić, dzwonić do tej hodowli. Ten hodowca ma wam poświęcić czas, ma wam opowiedzieć o tym psie. Wtedy takiego psa możecie kupić, bo będziecie w porządku wobec samych siebie. Że zrobiliście wszystko, co było możliwe. A że coś się stało, no to zawsze się coś może stać. To nie jest tak, że jak zapłacicie za tego psa, nie wiem, x jakieś pieniądze, to on będzie 1000%, bo 1000% to nie ma nigdzie. To tak to nie idzie.
Natomiast oczywiście statystycznie to jest jak 1 do 9, że z tym psem będzie 1000 razy lepiej i będzie wszystko w porządku niż jakiś pseuduch, co wam opowiada jakieś pierdoły, dyrdymały, czy stowarzyszenie, gdzie się boi po prostu wejść do związku kynologicznego, gdzie nie chce nic opłacić, gdzie nie zna się na standardzie rasy, gdzie opowiada jakieś niestworzone po prostu rzeczy. Wystrzegajcie się tego. Wystrzegajcie się tego, bo wiara tym się różni od faktu, że wiarę sobie można interpretować różnorako. Fakty są faktami. I tyle. Słuchajcie, z tego miejsca chcę Was pozdrowić, nie przeciągam już tego filmu. Zapraszamy do hodowli Duchy Gór. Dzwońcie, pytajcie o psy. W tej chwili możecie u nas takie psy rezerwować. Czekamy na Wasze telefony. Pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszamy do kolejnego filmu, który już niebawem powstaje. Trzymajcie się, cześć!